Cześć wszystkim, bardzo serdecznie z tej strony Minecrafta. Jak widzicie, znajdujemy się serwer, na serwerze Emergency Weapons, e, tak zwanym serwerze roleplay. I moi drodzy, dzisiaj plan jest taki. Zarabiamy, zarabiamy i jeszcze raz zarabiamy. To jest na dzisiaj plan, więc moi drodzy, ja nie przedłużam. Zaczynamy y, odcineczek. Ściszę sobie Robloxa. Nie wiem, dlaczego mam odpalonego na fulla. O, na jedynkę będzie ok. Stworzymy sobie jeszcze mafię, bo żeby, żeby napaść na bank, trzeba mieć ma mafię. Może być create mafia. Dobrze, mamy mafię schabowe. I jeszcze sobie podjadę tutaj. Oj. I nareperujemy sobie furę. Jedź. Ja nie mogę. Jedź. O, dobra, wjechał. Mm, dobra. Ok. Exit garage. Dobra. Spawning vehicle. I możemy wyjeżdżać na drogę. Yy, moi drodzy, tak, chciałbym sobie teraz szybko do, po amunicję skoczyć. Mamy, ile mamy policji na serwerze? Mm, pięć, pewnie ogarniętych mamy. Także ja bym... To jest mój plan. Ja bym tutaj, widzę, że ktoś czeka na ten, na jubilera, ale my nie będziemy robić jubilera i my będziemy bank rabować. Yy, także mam pomysł, jak to zrobić. Yy, tylko nie wiem, gdzie ja jeżdżę. Yy, muszę zjechać sobie tu. Okej. Okay. Walnąłem słup. Łup. Yy, dobra. Idziemy sobie tu jeszcze. I chcę wejść. Oho, chcę tutaj zrobić wejście po gło yy, na głośno chcę wejście zrobić. Także sobie zrobimy. Także sobie weźmiemy moje A K. O, o nie. Chwileczkę. O, dobra, udało się. Yy. Dobra, wyjeżdżamy. Spróbuję się włamać na głośno. Tylko najgorsze jest to... Dobra, spróbuję tak wyjść. I tu będzie tak na nas czekał samochód. Dobra, mam nadzieję, że to jest dobry pomysł. Bierzemy sobie karabin. Zmniejszamy do najmniejszego D P I.
A. Oś. Ty. X D. No to mamy ogarniętych policjantów, widać. Mamy ogarniętych policjantów. Dobra, ja spadam. Ja spadam. Dlaczego we mnie strzelają? Spadam. Spadam stąd. Nie, spadam stąd. Spadam stąd. Spadam stąd. Spadam stąd. Ja nie mogę. Trzy minuty odcinka już. Kurde, mamy naprawdę ogarniętych policjantów, trzeba przyznać. Wjeżdżamy sobie tu. Ile? dziewięćdziesiąt za naprawę, naprawdę. No dobra, niech będzie. Spani vehicle. Mamy ogarniętych policjantów, także na piechotę uciekanie to nie jest dobry pomysł też. Kurde. No to oni tu mają dobre wejście. Kurde. Spróbujemy. Jak się nie uda, to się nie uda, wiecie. Bank Robert Reiter. Naprawdę ktoś zrobił, zrabował bank? No to się może trochę z nim nawala, powa-, nawalemy, będzie... A, dawaj. X D. Beka, wysiadaj. Nie, z tej sobą, nie, nie. Nie, wepchaj mnie do więzienia od razu. Nie chcę jechać. Nie, przeszukał mnie. A, dobra, wtrącimy od razu do więzienia, okej. No. Yy, I tak tu niestety to jest ten minus, jak się chce nagrywać odcinki, to tu trzeba czekać minutę. Jest słabo. No to niezłe wa-, zarabianie, tak powiem. Niezłe, niezłe. Gdzie jest mój... O. Moja buźka.
Jakby ktoś pytał, ile mój strój kosztuje, mm, to włosy stówę, <laughs> chain stówę, yy, nakładka na, yy, taka bardziej maska, yy, sześćdziesiąt robuxów, yy, bandana sześćdziesiąt, yy, a cały, a bluzka, yy, bluzka pięć i, i kotek tam chyba pięćdziesiąt, a mm, spodnie pięć, także no, taki nie za drogi. Żeby się tak ubrać, to jest fajne, spoko sprawa. Kotek. A takie chodzenie osiemdziesiąt robuxów. Dobra, wychodzimy z paki. Nie mam nic. Ach, no. Policjantów mamy ogarniętych. Ale nikt nie powiedział, że nie możemy obrywa-, o ten, obrabywać mm, rzeczy, na przykład I T M-ów. Spoko sprawa. Za-, mm, nikt się tego nie spodziewa. X D. Więc tutaj stoi jakiś typo ciągle. Myśli, że ktoś tu podjedzie, beka. Dobra, kupujemy najpierw broń, no bądźmy szczerzy. Kurde. Nie chcę też zostać napadnięty przez kogoś. Także trzeba, szybko to trzeba zrobić. Które to... To chyba zadaje tak tyle H P mocno z bliska. Nie jestem pewien. Ale to jest fajne. Nie no, biorę to. Dobra. Wsiadaj szybko. Dobra. I spieprz. Dobra. Nie gadajcie, że będą za mną jechać. Dobra, chyba nie jadą. No tak. Prowadzenie samochodu. E, źle jadę. Dobra, tędy sobie pojedziemy. I pojedziemy, moi drodzy, na Tools Shopa, żeby kupić kartę. Uff. Jak ja jeżdżę. Mam taką dobrą brykę, kotleta.
Mm. Yy, Lockpicka nic nie będziemy kupować, bo szkoda kasy. Ok. Driver enemy. Dobra, lecimy. Yy, na farmę by się opłacało, ale ja jestem idiota yy, i zrobię to w najgorszym miejscu. Kurde, ale wyjechał. To za chłop. Pip, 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 pip. Będzie zawracał? Nie wiem, ale mam kierunkowskaz włączony. Mm, no to dzisiaj nic nie, zarobi, nie zarobiłem, tylko straciłem, także beka. Jak ja jeżdżę. Chyba jedzie za mną ktoś. I chyba jedzie za mną policja. Więc źle, więc jest źle. W następnym odcinku pokażę wam, jak być policjantem w tej grze. Także mega spoko. Jedzie coś za mną? Nie, nie wiem. Dobra, jadę tu. Helikopter za kimś... Helikopter za, za kimś leci. Mnie to nie interesuje. Mm, mnie interesuje tylko... Proszę, niech jeden napad będzie udany przynajmniej. Nie, naprawdę? Spróbujmy. Naprawdę. Jestem debilem. Jedź! Kurde, goni mnie. Oh shit. Jedno przydzwonienie to jest koniec. Naprawdę mnie goni? O, dobra, pojechał. Chyba się wydupcył tam. No to let's go. Wszyscy mówią, że jestem w to dobry. Zobaczmy, czy to prawda. Na razie chyba tak. Dobra, moi drodzy. Kurczę, musi być skupienie tutaj. Nic nie powiem, nic, nic nie powiem.
Jest. Zaje fajnie. Cześć policja. Co, oni się nie skapnęli? To była policja. <laughs> Mam jeden, jedną gwiazdkę Wantedu. Także nie fajnie. No dla mnie fajnie, ale nic nie zarobiłem dzisiaj. Bardziej straciłem. Za chwilę jeszcze rozwalę sobie samochód. Muszę jechać do naprawy. Nie. X D. Kierunkowskazy mi się włączają. Tak w ogóle. Muszę tutaj sobie jechać. Na drifcie najlepiej. O. Nie, no. Ta gra mnie nienawidzi. Dawaj mi tego samochodu. Daj mi ten samochód. Naprawdę też ma... Nie. Lepsze to niż nic. Co w ogóle samochód nie, nie naprawiam. O! Wdupimy się? Dawaj. Na strzelaninę. Chyba nie żyje. Kurde. Nienawidzę tej... Dobra, to chyba jednak nie było to. Dostała. Leży? To moja kasa? Moja kasa! Dosta... Ale centralnie... Oho, cheater? Nie wiem. O kurde. Kurde. Padam. Patrzcie, co ja zrobię. Jeżeli ona tu wejdzie. Nie wejdzie? Eee, to jest sprawa. Samochodzik. O kurde. Tego nie było w planach.
Nie, tak, moi drodzy, kończymy ten odcinek chyba, bo... To jest... Beka... A. Halo? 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 O. Widzicie, tu, tu jest niełatwo. No. O Jezu, coś się wywaliło. No widzicie, w tym życiu nie jest łatwo. Na razie zrobię, obrobiłem jedną lokację i nie dało mi nic tak naprawdę. A. Okej. No nie, no, no nie, chyba nie. Nie będę osiemnaście robuxów płacił za kurde balauta. Spróbujmy wyjść. Nie da się. Naprawili błąd. Naprawili błąd. Słabo trochę. Mhm. Moi drodzy, teraz powkurzamy policjantów. Który to mój samochód? Ten, ten nowy. Nie wiem, który. Nie wiem, który w ogóle miał. O, to ten fajny. Za czterdzieści pięć tysięcy. No nie, no, no chyba nie. No dobra. To sobie weźmiemy to. Dawaj to. Dobra. Tu się w ogóle coś stanęło. Hmm. Albo wiecie co? Przełożę się na chwilę na policjanta. Wpisujcie sobie jakiś kod, nie wiem, dwa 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 na przykład. Jak nie idzie, to jakiś inny. I patrzcie. Patrzcie, jak można być policjantem w tej grze. Baba, respicie się w takim miejscu dziwnym. Mundur sobie zakładacie, akurat będziecie mieli kadetę, jak nigdy w to nie graliście. Eee, bierzemy sobie Sereganta M P pięć. Piękne. Dobra. Możecie sobie nawalać. No, także spoko. Spoko moim zdaniem. Ja was bardzo żegnam dzisiaj. Nie zarobiliśmy w ogóle, straciliśmy tylko. Także ja was bardzo żegnam jako policjant. W ogóle macie tasera.
Macie tasera, od razu powiem. Mam takie coś nawet, nie wiedziałem, że mam takie coś. Macie tasera tutaj w bagażniku. Chyba wziąłem... A nie, wziąłem dobry. Także ja was, moi drodzy, żegnam. Tu macie taser. Żegnam was i cześć. A,